Grał w drużynie Jezusa. Tak Przegląd Sportowy wspomina papieża Franciszka. Jak wiecie, w wielkanocny poniedziałek rano w wieku 88 lat zmarł papież Franciszek. Jego pontyfikat trwał 12 lat. Oczywiście informacyjnie, wspominkowo, ale my tutaj zerkniemy na to, co Przegląd Sportowy wyciągnął, jeżeli chodzi o kontekst piłkarski. Pozwólcie, że wyjaśnię. Na boisku znajdujecie piękno, wdzięczność i koleżeństwo. Jeśli gra jest pozbawiona tych cech, traci swoją siłę, nawet jeżeli udaje się odnieść zwycięstwo, mówił papież Franciszek do piłkarzy reprezentacji Argentyny. Bardzo fajny artykuł Przeglądu Sportowego dotyczący piłki reprezentacyjnej oczywiście argentyńskiej, ale też klubowej. Jako dziecko przyszły papież Franciszek stał się fanem klubu San Lorenzo z Buenos Aires. Kibicowaliśmy mu całą rodziną. Dla nas to było oczywiste, że idziemy z mamą na stadion Gasometro. Są wspominki pierwszego mistrzostwa. Są oczywiście tutaj różne ciekawe informacje. Zerknijcie, bo takie inne spojrzenie na papieża Franciszka, którego pogrzeb dziś, transmisja na wszystkich kanałach. I na koniec myśl tej przypisywana świętemu Janowi Bosko. Gdy boiska są pełne, diabeł umiera. Pozdrowienia.